Do szkoły czas, do szkoły czas, do szkoły czas iść już trzeba. Do szkoły czas, do szkoły czas, do szkoły czas trzeba i iść. W szkole zawsze wesele jest, ale w domu i na wakacjach też. W szkole jest wesoło tak. Uczniowie, nauczyciele są też tam. W szkole iść to ważna rzecz. Do szkoły trzeba wszystko mieć. Do szkoły iść to ważna rzecz, żeby uczyć i śpiewać też. Wakacje kończą się, do szkoły już trzeba iść. Dlaczego tak musiało być? Tego nikt nie wie. Wakacje powinny trwać cały rok, ale zarządca zarządził, że nie. Dlaczego tak powinno być? Bo każdy woli inaczej iść. Do szkoły czas, do szkoły czas. Te piosenki nadchodzi czas. Do szkoły czas, nadchodzi czas. Tego rytmu nadchodzi czas. Pa, pa!